Dzisiaj mam dla Ciebie przeboski przepis na naprawdę cudowne burrito. Nauczę Cię, jak zrobić takie burrito, którym o, rozpieścisz siebie, swoje kubki smakowe, gości, którzy przyjdą, naprawdę jest przepyszne. Takie, nie jest to najbanalniejszy przepis na tym kanale, ale myślę, że totalnie, totalnie warty spróbowania, wcale nie jest trudny. Jest tutaj troszkę więcej kroków, ale bardzo, bardzo warto. A jeżeli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrem dietetyki. Na tym kanale uczymy się, jak jeść zdrowo, ale w taki prosty, luźny, niewydziwiany sposób. No i co? Lecimy! Jednym z głównych składników naszego burrita będzie takie specjalne tofu, mega aromatyczne, mega pyszne. I tutaj zaczynamy od rozgrzania oliwy na patelni. Do tego będziemy kruszyć sobie w rękach tofu, takie najzwyczajniejsze, naturalne. Tak trochę jak na tofucznicę. W ogóle, czy nagrywam ten film totalnie na jetlagu? Być może. Więc jakbym gadała tu głupie rzeczy, to może Kasia, nasza montażystka, wytnie, a jak nie, to sorry. No i co? Mamy nasze tofu i przesypujemy je na patelnię. Je sobie zostawiamy na oliwie, żeby nam się podsmażało i w tym czasie zrobimy sobie do niego sosik. I tutaj bierzemy blender i wrzucamy do niego cebulę. Tak sobie ją pokroję na taką grubą kostkę. Do tego czosnek. Czosnek też wrzucamy do blendera. Do tego bierzemy sobie papryczkę chili. Tutaj e, ilość zależy od tego, jak bardzo ostre jedzenie lubisz. Ja sobie wyciągnę ze środka pesteczki i dodam taki mały kawałek. Ja wychodzę z założenia, że zawsze można dodać więcej ostrego, ze zmniejszeniem ilości już trochę ciężej. Do tego dodajemy koncentrat pomidorowy, paprykę taką zwykłą. Do tego po łyżeczce papryki wędzonej i papryki słodkiej. Jeśli nie masz chili, to możesz po prostu dać takie chili w proszku. I do tego jeszcze sól. Tak, to jest sól. <laughs> Dodajemy też wodę. I to wszystko blendujemy. Powstało nam z tego przepyszne smoothie. Nalewamy do kubeczków, pijemy i gotowe. Nie. Ale co, nasz sosik y, już gotowy. W międzyczasie też, gdy go przygotowaliśmy, y, cały czas sobie tutaj co jakiś czas mieszamy tofu. Nasz sos na razie odkładamy na bok, bo czekamy jeszcze chwilę, aż tofu nam się zazłoci, więc ono tam sobie skwierczy y, i my w tym czasie zaczniemy przygotowywać salsę do naszego burrita. E, więc co, zaczynamy od pokrojenia pomidorków w taką raczej drobną kostkę.
W ogóle to daj znać, bo jestem ciekawa, czy przeszkadza Ci w jedzeniu pomidorów te takie tutaj yy, ich tyłki, czy główki, bo e, dużo ludzi się oburza, jak znajduje takie rzeczy w jedzeniu, w sensie znam takich ludzi. I ja mam takie, że przecież to jest część pomidora, o co chodzi? Nie wiem w sumie, czy wyrzucasz, czy nie? Ja w sumie czasem tak, ale jakoś mi to nie przeszkadza. Ważne życiowe pytanie ogólnie z cyklu. I teraz, żeby ta nasza salsa nie była za bardzo wodnista i przez to nasze burrito, żeby nam nie było takie ociekające i kapiące, to przekładam sobie te pomidory na sitko i na chwilkę zostawiam, żeby ten nadmiar wody z pomidora mi się odcedził. W tym czasie nasze tofu nam się ładnie zazłociło, zrobiło chrupiące, więc dolewam na nie sosik, mieszam i dalej przekładam to na piec, żeby razem nam się to wszystko jeszcze pogotowało. Przypomniałam sobie, że zapomniałam do tego naszego pysznego smoothie dodać też kolendrę, więc tutaj do, do tego naszego sosiku też bardzo polecam dorzucić świeżą kolendrę. Ogólnie ona już jest coraz lepiej dostępna w zwykłych marketach i naprawdę daje tutaj subcio smaku, więc ja sobie wezmę kilka listków, po prostu pokroję i, i dorzucę, ale najprościej zblendować to do naszego smoothiaka. Gdy to nam się grzeje, skończymy sobie naszą salsę. Daję pomidorki do miseczki. Do tego również dołożymy kolendry. Będzie mocno kolendrowe danie. Jeśli nie lubisz kolendry, albo nie masz, oczywiście możesz ją tutaj też pominąć. Ja tu zdecydowanie jej żałować nie będę. Dorzucamy do pomidorków. Do tego dodajemy sok z limonki, sól. Tutaj też możesz dokroić sobie trochę papryczki chili. Ja nie jestem wielką fanką zbyt ostrych rzeczy, więc już tutaj jej nie dodaję. I to wszystko sobie mieszam. Mamy to, odkładamy na bok. Co jakiś czas pamiętamy o mieszaniu naszego tofu i gdy ono nam się tam jeszcze grzeje, razem te smaki się mieszają, my zrobimy sobie guacamole. Takie bardzo proste, najzwyczajniejsze. Bierzemy awokado, tutaj najlepiej takie mięciutkie. Wyciągamy i rozgniatamy widelcem. Czemu ja tak płaczę? W sensie, chyba cebula. Wzrusza mnie to burrito. Eee, I co? Do tego dodajemy sok z limonki albo z cytryny. Jezu, ja płaczę cały czas od tej cebuli. Albo alergii?
Albo znowu w tej Polsce.
Znowu w tej Polsce.
Tęsknię za Kanadą, no co? Popłakane, <laughs> wracamy do gotowania. I co? Do tego dodajemy też czosnek. Przyciskam go sobie przez praskę. Tutaj jak zwykle do praski nie trzeba czosnku obierać, bo ta skórka zostaje w środku. Tudum. Do tego dodaję sól i to wszystko razem mieszam. Salsę mamy gotową, guacamole mamy gotowe. W tym czasie, gdy przygotowujemy, dalej co jakiś czas sprawdzamy, co słychać u naszego tofu. Warto go raz, raz, raz za raz przemieszać. Też możesz sprawdzić, czy nie trzeba go dosolić, dodać troszeczkę więcej chili. Ja sobie dodam więcej kolendry, bo zdaje mi się, że jest tam jej, jak na moje gusta, za mało. I moje też potrzebuje troszkę więcej soli. Gdy on nam się grzeje, przygotowujemy sobie też resztę składników. E, Tutaj fasolkę albo białą, albo czarną, albo czerwoną, jaką lubisz. Tutaj możesz albo sama ugotować, albo wziąć z puszki, przecedzić. Tak samo bierzemy kukurydzę puszkowaną i jakąś zieleninę. Tutaj też jeszcze jednym opcjonalnym składnikiem do naszego burrito jest taka kwaśna śmietanka, u mnie wegańska. Ona też już teraz jest naprawdę całkiem łatwo dostępna, ale totalnie, totalnie można ją tutaj pominąć. To jest taki ekstra kroczek, ale bez tego będzie dalej przepyszniusio. No i co? Bierzemy naszego tutaj głównego bohatera programu. Nasze piękne tofu już jest gotowe, pachnie pysznie. Jeszcze sobie spróbuję. Czemu czegoś jeszcze nie potrzeba? Jest naprawdę pycha. Bardzo polecam spróbować, nie tylko jako dodatek do tego burrita. Można zrobić sobie takie tofu z ryżem. No i co? Czas na składanie naszych burrit w całość. E, tutaj też jeszcze jedna sprawa. Burrito, jak zawsze, można zrobić też totalnie z ryżem i dogotować do tego sobie jeszcze po prostu ryż i też włożyć jako kolejny składnik. Ja osobiście lubię burrita z ryżem, ale czasem jest to dla mnie za dużo i one są trochę za ciężkie, więc robię je bez. Ale tutaj jak najbardziej, jeśli lubisz, to też po prostu dodaj tutaj jako jeden z kolejnych składników ugotowany ryż. No i co? Dajemy nasze tofu na tortillę. Do tego dorzucam fasolkę, nasze pomidorki, pomidorkową salsę z dużą ilością kolendry. Do tego kukurydzę, guacamole, zieleninę i opcjonalnie, jeśli chcesz, ale naprawdę nie trzeba, bez tego dalej jest pyszne, troszkę kwaśnej śmietanki. I teraz to jest moja chwila prawdy. <laughs> Zawijamy nasze burrita. Tutaj e, zakładamy, ogólnie ustawiamy sobie te wszystkie rzeczy w takim jakby tutaj paseczku na środku. Na ten środek zakładamy krótsze boki e, i ten jeden dłuższy będziemy starali się przerzucić tutaj na drugą stronę. E, tutaj możemy podtrzymać sobie palcami, wziąć to, przełożyć tak, żeby to nam nie wypadło. Przełożyć tak jakby ten bok, żeby dotknąć nim tej strony. Tutaj cały czas trzymając też te boki.
Zawijamy tu, dociskamy z tej strony. Staram się tutaj tak to docisnąć, żeby było ładnie zbite. Zakładamy go tak jakby tam pod spód tych składników. Tutaj też patrząc na to, żeby te brzegi były ładnie schowane dalej, te krótsze boki. Tutaj pilnujemy tę tortillę, żeby ona była też tam założona do środka, ładnie nam to wszystko objęła. Zawijamy dalej pozostałością. I nasze burrito gotowe. Tutaj też możemy wrzucić go albo na takiego panini pressa, albo przygrzać na patelni, albo zjeść takie o po prostu. Z tej ilości składników wyjdą nam około cztery takie burrita. Ja zaraz będę sobie je składać. Pokażę Ci, jak pięknie wygląda od środka i zrobimy sobie taste test. Przekroję burrito, żeby Ci pokazać jeszcze od środka ładnie. O, no czy to nie jest piękny słodziak? Dobra, robimy taste test tego cuda. Mm. Jest naprawdę przepyszne, trochę ostre, trochę kremowe, trochę chrupiące, no <clears throat> coś pysznego. E, naprawdę bardzo polecam Ci spróbować. Jest no... Już mam pycha. Kurde, jakie to jest dobre. Dokładny przepis czeka na Ciebie w opisie i bardzo odsyłam Cię też do filmu z prostymi wersjami meksykańskich dań. Tam szczególnie polecam Ci spróbować e, zupę tortillową. Jest przeboska. Tutaj Ci odsyłam naprawdę. E, jeśli lubisz te klimaty smaczków, to tamto bardzo Ci zasmakuje. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, możesz napisać komentarz. E, dziękuję za wspólne spędzenie czasu dzisiaj. E, I co? Do zobaczenia już wkrótce.